Siemanko ziomeczki, z tej strony Adam. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie po raz kolejny obejrzymy szkołę. I ogólnie nie wiem, o co chodzi w tym odcinku, tak jak zwykle. Ale no, razem się dowiemy. I to jest pierwsza część, a za tydzień o 15, co? Będzie kolejna część tego odcinka, więc no, bez przedłużania oglądamy.
Licealistka jest zazdrosna o swojego chłopaka, który cały czas spędza z jej ojcem. Dziewczyna chce ich skłócić, by mieć chłopaka tylko dla siebie.
To już zawsze będę się musiała dzielić Pawłem z moim tatą. Paweł musi znienawidzić mojego ojca, żeby był znowu tylko mój. Mam wystarczająco dużo kolegów w swoim wieku, no i przede wszystkim nie potrzebuję kolejnego dziecka.
Donata wysyła przykrego SMS-a do Pawła w imieniu ojca.
No zobaczymy.
To on. O lol.
Ale
Osiemnastolatka nie ma pieniędzy na modne ubrania i znajduje sobie sponsora. Licealistka jest pewna, że nie będzie musiała sypiać z 50-latkiem.
Będę dla niego słodka, miła i urocza, a on kupi mi wszystko, co tylko będę chciała.
Każdą wydaną złotówkę, którą na ciebie wydam, odszacowujesz, rozumiesz?
Mężczyzna staje się agresywny.
Spadaj mi stąd!
Dobra, czyli widzę, że tutaj coś będzie na zasadzie tego, że na przykład będzie takie coś, że ona chce, bo jej chłopak lubi się z jego ojcem, jej ojcem, no i po prostu chce mieć tego chłopaka tylko dla siebie, więc dlatego chce ich skłócić i tamten facet chce coś zrobić za każdą złotówkę, nie wiem co, więc dobra, oglądamy.
Proszę bardzo.
Licealna klasa 2D kończy właśnie ostatnią lekcję. Jednej z uczennic, Bożenie Kulik, bardzo się spieszy. Dziewczyna umówiła się z dwiema koleżankami z klasy maturalnej i nie chce, żeby na nią czekały. Przyjaciółka Bożeny Ola Bojarska nie rozumie, dlaczego dziewczynie tak bardzo zależy na tej znajomości.
Dobra, tutaj jest jakiś dziwny zbieg, no bo właśnie ja nie rozumiem teraz, bo ciągle jakieś inne są morały tego, no i teraz nagle się okazuje coś innego. Naprawdę, bo teraz bo było o tym facecie i było o tym jej chłopaku i jej tacie, a teraz nagle jakieś maturzystki. Dobra, nie wiem, oglądajmy, bo i dowiemy się razem.
W ogóle widziałaś, jak one się ubierają? Przecież te ciuchy, biżuteria, wszystko z najwyższej półki.
Tylko mózgi mają z wyprzedaży.
Jejku, Olka, przestań się ich tak czepiać. Chodź ze mną, to je zobaczysz. Zobaczysz, że są super, naprawdę.
Nie, błagam cię, Bożena, nie, nigdzie nie idę.
Chodź, Olka.
Błagam cię, Bożena.
Ale no chodź!
Agata Wieczorek i Asia Sobolewska z licealnej klasy 3B bardzo imponują Bożenie. Obie pochodzą z zamożnych rodzin i zawsze mają najmodniejsze ubrania.
O, hej dziewczyny, przepraszam, że tak długo, ale Olka
Dobra, czyli tutaj mamy już co do czego, że właśnie ona się z kimś spotyka i namawia tą Olę chyba, żeby pójść. I czy te maturzystki mają dobre ubrania, czy one? Bo ja już nie rozumiem, ale chyba tam te maturzystki, bo ta, no to by chyba ta Ola właśnie, ta Ola to właśnie chyba ta mądrzejsza jest. Ja jestem Team tamte maturzystki, wiem, że to wyjdzie na złe. Napiszcie w komentarzu, jaki wy jesteście team.
Mała.
Siema.
Pójdzie dzisiaj z nami, dobra?
No, spoko. Wiesz co, myślałam, żebyśmy sobie poszły do galerii, bo widziałam taką mega bluzkę, piękną.
A ja widziałam takie śliczne sandałki na obcasie.
Wiem, które, no.
Przecież masz sandałki na obcasie.
No i co, chcę jeszcze jedne?
Jejku, dziewczyny, wy to macie życie normalnie. Dałabym się pokroić, żeby rodzice dali mi chociaż trochę hajsu.
No nie mów, że znowu ci nic nie odpalili.
Ani złotówki.
Masakra, przecież tak nie da się żyć.
Mi to mówisz? No ale przynajmniej pomogę wam wybrać coś fajnego.
Proszę cię, masz całe, całe życie zamiar mówić do lasek w sklepie. Nie, dziękuję.
Więc dobra, widzowie, teraz już widzę, co mniej więcej się dzieje tutaj. No i po prostu, no, tak wygląda tutaj, że no, tak to wychodzi, że... Nie no, bo co ja mówię? Po prostu chodzi o to tam, że po prostu te dziewczyny chcą coś kupić, mimo że to mają, bo są jakieś obrzydliwie bogate pewnie. No i dlatego chcą po prostu to kupywać. I dalej nie wiem, co ma związek z tym chłopak i tata, ojciec, ale już mi się wydaje, że troszeczkę możemy dodążyć do tego.
Nie, dziękuję, ja tylko oglądam.
Kurde, no ale mam jakieś inne wyjście. Przecież rodzice nie dadzą mi kasy. Naprawdę próbowałam już wszystkiego.
To trzeba znaleźć jakieś inne źródło forsy niż rodzice.
No, ciekawe jakie. Przecież nie pójdę do pracy.
No wiadomo, kto tu mówi o pracy. Trzeba sobie znaleźć jakiegoś dzianego kolesia.
Jaja sobie robisz? Jejku, Olka, czekaj. Ale znacie w szkole jakiegoś fajnego kolesia?
Dobra, więc widzowie, tutaj już widzimy mniej więcej, co się dzieje. No i właśnie ten sponsor chyba to będzie czy do czego. Ale dalej nie wiem, o co chodzi z tym chłopakiem i ojcem. Więc naprawdę oglądajmy całość, żeby się dowiedzieć. I możliwe, że obejrzymy drugą część, ale wątpię i obejrzymy ją albo jutro. Nie wiem, zależy, o której. Jeżeli to widzicie w niedzielę, to obejrzymy to za tydzień na pewno, albo dzisiaj. A jeżeli to widzicie w sobotę, to możemy dzisiaj albo jutro też drugą część. Ogólnie jestem bardzo ciekawy, ale chcę się dowiedzieć tego, więc no po prostu oglądajmy, bo ja jestem tego ciekawy i teraz zostawię was na trochę dłużej, żebyście mogli obejrzeć.
Nie, Bożena, to ty chyba sobie teraz jaja robisz, serio.
Jejku, Olka.
Jezu, ty zapomnij o kolegach ze szkoły, ty musisz mierzyć wyżej.
No, wiesz, najlepiej w jakiegoś biznesmena. Zresztą znamy taki klub, gdzie są tacy faceci.
Dobra, te maturzystki już nie przesadzają. No na pewno. To takie, może jest też klub na przykład, że są chłopacy, którzy są biedni, albo na przykład, no w sumie może takie coś jest, tak mówią, że jest takie dla bogatych, to jest dla biednych, ale na przykład jest klub dla chłopaków, którzy lubią tańczyć, lubią puszczać bąki, lubią sikać. Troszeczkę przesadzają jak dla mnie.
Wiesz, podchodzisz, wyrywasz, a później wszystko leci jak z górki, a gościu płaci ci za co tylko chcesz.
No pod warunkiem, że chodzisz z nim do łóżka, kiedy tylko sobie tego zażyczę. Bożena, czy ty zwariowałaś? Ty słyszysz, co one mówią? Chcą cię namówić, żebyś miała sponsora.
Ale przecież ja nie pójdę z żadnym facetem do łóżka.
Nie panikuj, masa dziewczyn tak teraz robi.
No skoro to jest takie fajne, to może wy będziecie bzykać się za kasę.
My nie musimy, ale ty jak chcesz zacząć żyć na poziomie, to raczej musisz.
Wiecie co? Z was są totalne debilki. Chodź, Bożena, Ale Bożena,
Odezwała się.
Olka!
przestań, chodź. Przecież one chyba są jakieś nienormalne.
No i po co ta kumpela Bożeny sieje panikę? No jak się nie ma kasy, no to trzeba sobie jakoś radzić.
Dobra, ale nie. To teraz wygląda tak troszeczkę dziwnie, bo teraz ja troszeczkę przykładam jakby mój team na Olę, no bo właśnie ta Bożena też jest w sumie taka dziwna, bo to nie tylko te maturzystki, tylko właśnie ta Ola też jest jakaś szturnięta. No i trzeba, ona tak samo ma, tak jak one. I po prostu to jest dosłownie to samo, tylko ona jest młodsza i ta Ola dobrze jej mówi, a ona właśnie coś mówi dziwnego, a poza tym o tym dobrze wiemy, czym już nie będę o tym mówił. No to po prostu to jest bez sensu dla mnie, więc naprawdę oglądajmy dalej, bo ja jestem naprawdę ciekawy, jak to się dalej potoczy. I dalej nie ma tego starego i chłopaka.
Wyobrażam sobie życia bez najmodniejszych ciuchów i biżuterii. No, a jakbym była spłukana, no to znalazłabym sobie jakiegoś dziadka, który by mi wszystko fundował. To chyba jasne.
Ola jest wściekła na Asię i Agatę. Uważa, że dziewczyny są zepsute i głupie.
Wiedziałam, że te dziewczyny są porąbane, ale żeby aż tak?
Tymczasem Bożena zaczyna poważnie zastanawiać się nad pomysłem starszych koleżanek.
Nie mów, że w ogóle o tym myślisz. Chcesz skoczyć do łóżka jakiemuś obleśnemu staruchowi po to, żeby dał ci kasę na bluzkę i buty?
No coś ty! No, ale wyobraź sobie taki układ, że znajdę sobie dzianego faceta, który daje mi kasę i ciuchy, no a gdy tylko się zaczyna do mnie dobierać, to ja od razu daję nogę.
Ale to też jest obleśne i w ogóle niebezpieczne. Nie wiadomo, kim może być taki koleś.
Ale nie przesadzaj, dobra?
To ty nie przesadzaj i w ogóle nie mów mi nawet o takich porąbanych pomysłach.
No ale Olka, przestań!
Słuchaj, Bożena, obiecaj mi.
No dobra, chyba masz rację.
Chyba? Raczej na pewno. I chodźmy stąd szybko, bo znowu
Widzowie, no to już jest dziwne jest trochę, no bo teraz ta Bożena teraz powiedziała, że dobrze tak, że chyba tak, ale to wiadomo, to powiedziała to tak, że nawet najgłupsza osoba by to nie uwierzyła, że tak że zrobi. Ale to naprawdę, jestem pewien na miliard procent, nawet nie mam żadnego procentów, nawet miliprocentów, że nie. Ale to naprawdę, ona jest lekko głupia. Ona jest dla mnie na razie najgorszą postacią. I dalej nie ma starego i chłopaka. Dalej czekamy.
wrócą te laski i zaczną się namawiać.
Ale Olka, bo ja zapomniałam, że muszę porozmawiać jeszcze ze Stańką. No wiesz, o tym sprawdzianie, które tak zawaliłam.
No wiem. To dobra, ale widzimy się jutro.
Tak, tak.
No to cześć.
To do zobaczenia, no, pa, pa.
Pa.
Ola, Ola, dlaczego ona jest taka nienormalna? Przecież to wiadomo, że ona nie pójdzie do tej pani Stańko czy jakoś tak. Tylko ona pójdzie do tych dziewczyn i zapyta, jaki to klub i pójdzie tam, i pójdzie po sponsorów i wyjdzie na to, na złe. Więc naprawdę, Ola, ty też jesteś lekko głupia, ale nie tak jak Bożenka.
Bożena nawet pomyślała o tym, żeby znaleźć sobie sponsora. Mi od samego myślenia o tym robi się niedobrze. To te pozerki robiły jej sieczkę z mózgu. Najważniejsze, że udało mi się wybić jej ten porowany pomysł z głowy.
Bożena okłamała Olę. Czeka na starsze koleżanki, bo chce dowiedzieć się więcej o miejscu.
No i mówiłem, mówiłem. No i teraz wam jeszcze nie dokończyłem oczywiście, bo jestem... <laughs> Nie dokończyłem wam. <laughs> No bo teraz... Tam mówiła jeszcze, że chce dostać informacji, ale mówiłem, miałem rację. Dobra, 4000 zł za wizytę, poproszę, będę waszym wróżbitą. Dziękuję, zapraszam, link w opisie. Żartuję. Czekamy na starego i chłopaka.
Bożena okłamała Olę. Czeka na starsze koleżanki, bo chce dowiedzieć się więcej o miejscu, gdzie może poznać zamożnego mężczyznę.
Ej, dziewczyny, wy serio wiecie, gdzie jest ten...
Dobra, sorry, że teraz tak na szybko, ale no mówiłem, mówiłem, miałem rację. Miałem rację. Naprawdę. Jestem wróżbitą. No to, dobra, obniżę wam cenę, 3,5 tysiąca. Zapraszam. W sensie, zapraszam do kupywania. Jestem waszym wróżbitą. Ale to dotyczącą szkoły, bo na przykład innych rzeczy to tak średnio. Ale dobra, oglądamy.
Okłamała Olę. Czeka na starsze koleżanki, bo chce dowiedzieć się więcej o miejscu, gdzie może poznać zamożnego mężczyznę.
Ej, dziewczyny, wy serio wiecie, gdzie jest ten... Gdzie można znaleźć dzianych kolesi?
No proszę, jednak zmądrzałaś?
No, nie mam innego wyjścia, ale załatwię to po mojemu. Aha. Czyli jak? No, znajdę sobie dzianego faceta, który będzie mi dawał kasę i ciuchy, no ale gdy tylko zacznie się do mnie dobierać, to ja od razu go spławię. Wiesz co, kotku, to za dużo się na tym nie obłowisz, bo jemu chodzi tylko o seks. No, ale to znajdę sobie takiego, którego uda mi się zbajerować. Tak, już to widzę.
Ej, dobra, wy się nie
No bo teraz z jednej strony ta jedna, ta, która ma czarne włosy, z jednej strony zmądrzała, a z drugiej strony ta druga maturzystka zmądrzała. W sumie, co ja mówię w ogóle? Obie są głupie, w sumie we trójkę są głupie, ale no teraz tak szerzej. Napiszcie w komentarzach, która dla was jest mądrzejsza maturzystka, ta z czarnymi włosami, czy ta z białych włosach. Bo dla mnie osobiście troszeczkę ta w czarnych, no bo troszeczkę tak jakby przekonuje ją, żeby tak jakby tego nie robiła, bo jeżeli chodzi tylko o to, ale w tych białych po prostu mówi, że a niech robi co chce. To jest moja decyzja, napiszcie w komentarzach, jaka dla was jest decyzja. Nie, no widzowie, jestem jakiś świrnięty. Tutaj chodzi o to, że to są dwie historie i tamto to jest inna w ogóle. I chodzi o tą, która teraz jest.
Ja naprawdę nie mam jakiegoś mózgu. Ja po prostu ten mózg mam tak jak taka animacja jest. Wyjmujesz, zmywasz i wkładasz. Ja jestem jakiś dziwny, no po prostu i teraz mamy tego starego i tego chłopaka, ale dobra już. Oglądamy dalej, no i po prostu no zobaczymy jak to będzie, ale naprawdę ja jestem jakiś dziwny.
No ale to znajdę sobie takiego, którego uda mi się zbajerować.
Tak, już to widzę.
Ej, dobra, weź nie podcinaj skrzydeł, podoba mi się, jak dziewczyna kombinuje.
No to dziewczyny, powiecie mi, gdzie jest ten pub?
Lepiej, pójdziemy tam z tobą.
Ale super.
Super, naprawdę, dzisiaj wieczorem i zobaczysz, jak to jest.
Nie mogę się doczekać.
Coraz mroźniejsze
Nie mogę się doczekać.
Trwa szkolny mecz koszykówki. Paweł Borowiec z licealnej drugiej A jest jednym z najlepiej grających zawodników. Jego dziewczyna Donata Wojtczak z licealnej drugiej C jest w nim bardzo zakochana i kibicuje mu na wszystkich meczach.
Dawaj, Paweł!
Czas dla czerwonych!
Dziękuję, ale zmykaj z boiska, bo mecz się jeszcze nie skończy.
Ale następnego strzel dla mnie, okej?
Tak, dobra.
Donata, złaź z boiska, faceci tu grają. Proszę, gramy!
Na mecz przychodzi ojciec Donaty. Mężczyzna i Paweł bardzo się lubią i chłopak dziś go zaprosił, żeby pokazać, jak gra.
A co ty tutaj robisz?
Paweł do mnie dzwonił, żebym przyjechał. Byłbym w ogóle wcześniej, ale mnie w biurze przytrzymali.
Dobra, widzowie, się po prostu pomyliłem, bo ja mi się nie dałem rady. No, nie pomyślałem, no ale to trudno już. Dobra, było, minęło, no i po prostu oglądamy dalej, no i zobaczymy, jak to będzie.
Paweł do mnie dzwonił, żebym przyjechał. Byłbym w ogóle wcześniej, ale mnie w biurze przytrzymali, wiesz?
Dobra, dawaj. Paweł!
Przechwyt, wiesz?
Dawaj, Paweł!
Dajesz! Dobra! Idziesz! Idziesz!
Byłeś najlepszy!
Haha, dobrze.
6,25 dla niebieskich. Panowie,
Daj się, wszystko już nie mam siły.
O, super, dobra akcja.
Właśnie widzę. Nie no, byłeś najlepszy już.
Donata jest zazdrosna o to, że jej chłopak świetnie dogaduje się z jej ojcem i spędza z nim dużo czasu. Zakochana dziewczyna chciałaby mieć Pawła tylko dla siebie.
Ej, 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 już nie przesadzaj. No bo, kurde, to troszeczkę jest pod obsesję. No i, ale jak widzieliśmy na początku, to tak samo było, ale to po prostu dobra. Jestem ciekawy dalej, jak to będzie, jak się to potoczy, bo szczerze nie wiem. No bo oglądam to pierwszy raz. I zobaczymy, no bo dlaczego ma problem, że jej stary dogaduje się z jej chłopakiem, naprawdę, bo to jest troszeczkę dziwne i to pochodzi pod obsesję, bo co, ona myśli, że będą gejami?
Zakochana dziewczyna chciałaby mieć Pawła tylko dla siebie.
Ostatni kosz był dla ciebie.
Dzięki, nie byłeś świetny.
W ogóle dziękuję, że pan przyszedł.
Dobra robota, stary.
O.
<laughs> Nie ma sprawy. Ja zdążyłem, co prawda, na końcówkę, ale było warto.
No, reszta meczu też była całkiem spoko. 3 rzuty osobiste, 4 dwutakty i 2 rzuty za 3 punkty.
Tak. A zbiórki spod kosza?
Też 4 zaliczyłem.
No rewelacja. Mówię ci, powinieneś szukać już profesjonalnego klubu. Naprawdę.
Myśli pan, że jestem aż taki dobry?
Nie, no jasne.
Słuchaj, to może... Dzięki, trenerze. To może w przyszłym tygodniu rozejrzymy się po klubach i poszukamy, może szukają nowych zawodników.
Dobra, no to możemy jechać razem, zabiorę cię.
Super, byłoby zarobiście.
No spoko.
Dzięki.
Dobra, koniec z tymi pogaduszkami. Zabieram cię do twojej ulubionej pizzerii, cieszysz się?
No w sumie zgłodniałem, ale pan idzie z nami.
Dobra, byłoby fajnie.
No, nie za bardzo, bo to ma być randka we dwoje.
A to sorry, rzeczywiście to ja znikam.
Ej, ale jak teraz powiedziałem, że on niech nie będzie tym, dobrze wiemy kim na G, no to teraz mi się troszeczkę podchodzi pod to, że <laughs> może jednak być, bo to jest troszeczkę dziwne. No bo wszędzie ma iść, a jak na randkę, no to w sensie ten stary jest ogarnięty akurat. Ale ten chłopak troszeczkę dziwny jest, dziewczyna też dziwna, to stary uratuj. Dobra, stary na ratunek.
A to sorry, rzeczywiście to ja znikam. Dobra.
No ale nie będzie nam pan przeszkadzał.
Nie, no to Donata ma rację, naprawdę, ten wieczór należy do was. Tylko wróćcie przed 11, bo jutro macie lekcję, hej?
Jasne.
No, pa.
Dlaczego go spławiłaś?
No, nie spławiłam go, po prostu by nam przeszkadzał.
Właśnie, żeby nam nie przeszkadzał. Ja bym sobie z nim porozmawiał i w ogóle.
A ty ostatnio z nim ciągle spędzasz czas, na mecze nawet razem chodzicie.
Bo to jest super gościu, tak ciężko to zrozumieć.
Jest lepszy ode mnie?
Słuchaj, robisz mi sceny zazdrości własnego ojca?
Nie robię ci scen zazdrości o własnego ojca, tylko o to, że wolisz spędzać czas z nim niż ze mną.
Wiesz co, jakoś odechciało mi się tej pizzy.
Wiesz co, mi też, nie mam ochoty z tobą już spędzać czasu.
Donatę naprawdę pogięło. Jej tata to super facet i każda inna dziewczyna by się z tego cieszyła.
Teraz wam jak oczywiście jak ja wam nie dokończyłem, bo mi się nie chciało, ale teraz on powiedział tak mniej więcej coś, że każda dziewczyna by się z tego cieszyła, no i się z tym zgadzam, no i co, zaraz będzie zerwanie i... Czekaj. On jej zerwał i on będzie z jej ojcem. <gasps> Oj, ona wtedy będzie taka smutna, będzie płakała w poduszki, a tak na serio to będzie dziwne.
Donatę naprawdę pogięło. Jej tata to super facet i każda inna dziewczyna by się z tego cieszyła, a nie robiła jakieś chore sceny. Mój tata zostawił nas, jak miałem 2 lata. Donata nawet nie widzi, jakiego ma w życiu fuksa.
Nie pokłóciliśmy. I to jeszcze o mojego własnego ojca. No ja rozumiem, że fajny z niego koleś, ale bez przesady. To ja powinnam być najważniejsza. I będę. Muszę tylko wymyślić jakiś sposób, żeby przestali się kumplować. I Paweł znowu będzie tylko mój.
Bożena Kulik przychodzi do szkoły w świetnym humorze, bo dzień wcześniej udało się jej poznać bogatego 50-latka. Mężczyzna zaprosił ją na kolację do drogiej restauracji. Dziewczyna jest
I Dobra widzowie, no to teraz mamy tą drugą historię, tą chyba główną, w sensie to jest ta główna, bo to jest pierwsza część, ale tamto to chyba jest końcówka, albo jakaś druga część, albo taka dodatkowa, jakaś tego innego odcinka. No to po prostu zobaczmy tą część i w tym odcinku to chyba było na tyle z tamtego głównego odcinka i możliwe, że jutro, albo w ogóle możliwe, że jutro właśnie będzie ta druga część, bo to serio jest ciekawe, a dzisiaj już nie nagram drugiej niestety.
Zaprosił ją na kolację do drogiej restauracji. Dziewczyna jest przekonana, że znalazła sponsora.
Ja też jestem w szoku. W szczególności, że w ogóle nie wiedziałam, jak się za to zabrać. No, przecież ten facet był taki stary, no ma około 50, na
No, dobrze ci poszło.
Ale proszę cię, widziałaś, jaki on jest siwy, masakra.
pewno. Nawet mi nie przypominaj.
Jezu, a co wy myślałyście, że on będzie wyglądał jak Robert Pattinson? No, chyba ważne, że jest dziany, co nie?
No jest. Do tej wczorajszej restauracji jak mnie zabrał, to pozwolił mi zamówić co tylko chciałam. No przecież samo wino tam kosztowało parę stów.
Ej, Jezus, proszę cię, Bożena, ty lepiej nam powiedz, jak mu się odwdzięczyłaś za tą kolację.
W sumie racja, no.
Chyba nie myślisz, że się z nim przespałam. No coś ty. Znaczy, no wiesz, no bardzo chciał, ale wcisnęłam mu kita, że muszę go lepiej poznać i w ogóle no.
<clears throat> I on na to poszedł?
No pewnie, że tak. Jeszcze cały wieczór.
O, tam jakieś dziewczyny inne stały, patrzyły się. Podejrzane, czy one też są chętne. Tamte dziewczyny też mogą na przykład takie coś zrobić, że dobrze, powiem ci co, powiem ci, gdzie to jest, ale musisz mi płacić. Dobra, to ile będzie? 300.
No pewnie, że tak. Jeszcze cały wieczór mówił mi, jaka to jestem piękna, jaka to jestem wyjątkowa. Mówię wam, jeszcze dwie randki, a facet będzie jadł mi z ręki i kupi mi cokolwiek będę chciała. I to jeszcze za darmo.
Mhm. Wiesz co, Bożena, uwierzę, jak zobaczę.
No to patrz.
Ej, ale co ty kombinujesz?
No, zadzwonię do niego i poproszę go o jakieś fajne ciuchy albo jakąś biżuterię.
Teraz, tak?
Teraz.
Nie wierzę.
Jaka masakra, już trzeba nam.
No, hej, to ja Bożena. No ja też się strasznie za tobą stęskniłam. Tak, i tak sobie pomyślałam, że może jakbyś miał chwilę, to mógłbyś wpaść pod szkołę.
Szkołę.
No, tak, jasne, to liceum na Sudeckiej. Ja też się stęskniłam. Muszę kończyć. Pa, pa.
Dziewczynki, co wy tutaj robicie? Przecież już jest po dzwonku.
Ja musiałam pilnie zadzwonić.
Dobra, przyszła tam jakaś pani, nie wiem, co to jest. Nie wiem, czy wam pokazałem, bo jak zwykle pewnie wyłączyłem wcześniej nagrywanie. Ale dobra, chodzi teraz o to, że no zadzwoniły, no i teraz pewnie jak coś się wydarzy, to będzie pani podejrzewała ich. Tak. No i właśnie mam pytanie, czy to nie jest liceum, a maturzyści są gdzieś indziej? Bo to dla mnie troszeczkę dziwne. A naprawdę według mojego mózgu, mojego IQ, to one powinny być w innym miejscu i ta pani powinna to zauważyć. Chyba że to jest jakoś inne, to ja już nie wiem. Bo ja mam mózg tak jak SpongeBob. Nie jak SpongeBob, tylko jak ten Skalmar. O, Skalmar.
Pa.
Dziewczynki, co wy tutaj robicie? Przecież już jest po dzwonku.
Ja musiałam pilnie zadzwonić, ale już idziemy.
Szybciutko. Już, już.
Ale go zbajerowałaś?
Proszę cię, na razie to go nie zbajerowała, tylko zaciągnęła pod szkołę. Każda idiotka potrafi to zrobić.
Ale nie każda idiotka potrafi go naciągnąć na coś zarąbiście drogiego. Zresztą same zobaczycie. Bądźcie tu pod szkołą po trzeciej lekcji.
No dobra, będziemy. Okej. Okej.
W życiu nie uwierzę w tę ściemę Bożeny, że niby facet się w niej zakochał. Błagam, przecież wszyscy wiemy, że jemu chodzi tylko o seks, a nie o jakąś wielką miłość. Zresztą Bożena sama się o tym przekona, jak facet tylko tu przyjedzie.
No to się Aśka konkretnie zdziwi, bo koleś bez mrugnięcia okiem wyskoczy dla mnie z kasy. Tak jak wczoraj będę dla niego słodka, miła i urocza, a on kupi mi wszystko, co tylko będę chciała.
Dobra, sorry, że teraz wam teraz spauzowałem, ale no w tym odcinku to na tyle i to chyba głównie była ta część, więc po prostu w opisie i w tytule będzie wszystko na temat tej historii, a po prostu w kolejnych odcinkach będę wam mówić co i jak wygląda i możliwe, że nawet właśnie tutaj, właśnie wtedy zrobię teraz takie coś, że nie wiem, na przykład to będzie tak, a potem, a na przykład jutro obejrzymy cały odcinek, takie całe, wszystko, że trzy te części obejrzymy, no i po prostu cały odcinek, a ten po prostu to będzie tam gdzieś. Będę mieć to gdzieś, ale po prostu ten odcinek cały też obejrzymy znowu, ale i po prostu obejrzymy tamte jeszcze dwa inne. Więc co, dobra. W dzisiejszym odcinku to na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i nara!